Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, witajcie moi drodzy w drugą już niedzielę października. Dzień po wspomnieniu Matki Bożej Różańcowej. Mam nadzieję, że idziecie również razem z nami przez ten różańcowy miesiąc październik z naszą inicjatywą Tak po męsku. To króciuteńkie, codzienne od poniedziałku do piątku ukazujące się refleksje, rozważania do kolejnych tajemnic różańcowych. Więc zachęcamy do tego, żeby też do nich sięgnąć, nimi się inspirować, jakoś je też polecać, czy też udostępniać, by i inni mogli z tego skorzystać. A teraz skupmy się już na niedzielnym drugim czytaniu. To fragment z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian, rozdział czwarty, wersety od szóstego do dziewiątego. Bracia, o nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Na koniec, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie, jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to bierzcie pod rozwagę. Czyńcie to, czego się nauczyliście, co przejęliście, co usłyszeliście i co zobaczyliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Kontynuujemy naszą drogę ze świętym Pawłem, z listem do Filipian. I tak patrząc od samego początku naszych tegorocznych spotkań, od, od września, po przerwie wakacyjnej, no to zaczęliśmy od tego, a zatem proszę was, żeby nie oddzielać, żeby łączyć, żeby to jak postępować, wyprowadzać z tego, co Bóg nam dał, co Bóg objawił, z czym przyszedł, żeby rzeczywiście u Boga szukać sposobów na naszą codzienność, sposobów świętowania, sposobów radzenia sobie z trudnościami, sposobów po prostu na życie. A zatem proszę was, to była pierwsza niedziela września. Potem było, że miłość nie wyrządza zła bliźniemu, że jeżeli ja rzeczywiście szukam u Boga, który jest miłością, którego imię to miłość, no to szukając u Niego, przyjmując Jego miłość, Będę dawał miłość, czyli będę kochał, nie będę wyrządzał zła bliźniemu, ale ta miłość będzie prawdziwą miłością, taka, która, jak już to nieraz tutaj mówiłem, taka, która afirmuje, ale też taka, która wymaga, taka, która potrafi powiedzieć nie zgadzam się, taka, która potrafi powiedzieć to, co robisz, jest złe, taka, która potrafi powiedzieć chcę ci pomóc, chcę, chcę być z tobą, chcę pomagać tobie. Taka, która potrafi powiedzieć, pięknie to zrobiłeś, cieszę się, cieszę się, że jesteś, cieszę się z tego, jak przeżywasz swoją codzienność, widzę twoje starania, widzę twój wysiłek, widzę twój wkład. Taka właśnie prawdziwa miłość, która nie wyrządza zła bliźniemu. Potem szliśmy z tym tekstem, to był jeszcze wtedy list do Rzymian, należymy do Pana. Żeby sobie jakoś mocno to uświadamiać, mocno do tego wracać, że, że, że to nie jest tak, że ja jestem totalnie niezależny, że, że ja nie mam jakiegoś, jakiejś racji bytu, że ja nie mam jakiegoś początku w kimś, że ja też nie mam jakiegoś końca, jakiejś przestrzeni, do, do której, do której zmierzam, jakiejś osoby, która na mnie czeka, a, a którą jest Bóg, mój Stworzyciel. Więc należę i zależę w swoim istnieniu od Pana Boga, bo, bo On dał mi życie. I jeżeli w to wchodzę, zaczynam to rozumieć, jeżeli tak zaczynam żyć, no to naturalnym staje się dla nas to, co było w ostatnią niedzielę września, to już z listu do Filipian, dla mnie bowiem żyć to Chrystus. Chrystus jest życiem. Zresztą to o sobie mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. W innym miejscu powie, że ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Więc w gruncie rzeczy, nawet patrząc od takiej naszej strony ludzkiej, yy, opłaca się należeć do Pana. No bo Pan to życie, Pan to zmartwychwstanie, Pan to prawda, Pan to miłość, Pan to dobro. I kiedy zaczynam, znowu powtórzę tę frazę, to pojmować, kiedy, kiedy zaczynam tak żyć, no to to jest dla mnie to ożywienie, które rozważaliśmy tydzień temu, pierwszego października. Niech was ożywia to dążenie, to Chrystusowe dążenie, to, które było w Nim, a w Nim było to dążenie, które jest w Ojcu, że chce, żeby wszyscy zostali zbawieni, chce, żeby wszyscy żyli, chce, żeby nikt nie zginął, chce, żeby wszyscy mieli pełnię życia.
I znów powtórzę, kiedy wchodzę w tę przestrzeń, zaczynam tak żyć, kiedy rozważam to w modlitwie przedłużonej, czyli, czyli jestem przy tej prawdzie, pozwalam, żeby ta prawda nasycała mnie, no to zupełnie inaczej zaczynam rozumieć to dzisiejsze słowo nie martwcie się. Oczywiście to, to nie chodzi o to, żeby sobie teraz jakoś mydlić oczy, że, że Pan Bóg mi wszystko załatwi i tak dalej. To nie chodzi o to, żeby y, udawać, że, że w tym życiu nie będzie trudów, nie będzie zmartwień, bo będą, bo, bo jesteśmy w doczesności. Jesteśmy w drodze do wieczności, jesteśmy w drodze do pełni szczęścia, do pełni życia. Skoro więc jesteśmy w drodze do pełni, no to tej pełni tutaj nie ma. Jeżeli jadę na wakacje do Zakopanego i jestem w drodze do Zakopanego, to jeszcze w Zakopanem nie jestem. Jeżeli jadę nad morze i jestem w drodze do Gdańska, no to jak jestem w drodze, to w Gdańsku jeszcze nie jestem. I w perspektywie życia duchowego, doczesności i wieczności, pełni życia, pełni szczęścia i możliwości doświadczania życia, doświadczania szczęścia tutaj w doczesności, no też po, potrzebujemy sobie to y, przypominać. Mieć tego świadomość, że, że doczesność to nie wieczność. No i jakkolwiek byśmy na nią nie popatrzyli, jakkolwiek byśmy się doczesnością o doczesność nie zatroszczyli, to ona wiecznością nie będzie. Czasem, i to jest też łaska Pana Boga, będziemy doświadczać tego, co z wieczności jest. Dobroci, piękna, szczęścia i tak dalej, bo Pan Bóg zawarł te elementy też w doczesności, ale przez, przez grzech jest nam przynajmniej trudno to widzieć, schwytać i tym się w pełni ucieszyć. Ale jeżeli jestem w tej drodze, że a zatem proszę was, miłość nie wyrządza zła bliźniemu, należę do Pana, dla mnie żyć to Chrystus. Jeżeli ożywia mnie to dążenie do wieczności, to ja mogę w taki sposób oprzeć się na Bogu i przestać się martwić. Pisze Paweł do Filipian, o nic się już nie martwcie. Wcześniej w kontekście tego naszego dzisiejszego czytania, na początku czwartego rozdziału, tam Paweł wzywa Filipian, wzywa nas do radości. Mówi, radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się.
Dlatego, że ożywia mnie to dążenie, które było w Chrystusie. Że ja wiem, dokąd zmierzam. Że ja wiem, że przede mną jest niezwykle piękna perspektywa życia wiecznego z Bogiem. To ja mogę się radować. Radować właśnie tym, tą przyszłą perspektywą. To tak jak narzeczeni cieszą się na, na wspólne małżeńskie życie. Cieszą się na ślub. Cieszą się na wesele. To tak jak chodzący ze sobą jeszcze wcześniej już gdzieś mają tę nadzieję, że, że za chwilę będą zaręczyny i już się tym cieszą. I, i być może nie martwią się aż tak bardzo, nie zamartwiają się jakimiś niepowodzeniami, jakimiś trudnościami, które się pojawiają, bo ta perspektywa, która jest przed nimi, której pragną, do której dążą, której chcą, ona pozwala im się cieszyć. Ona pozwala im się nie zamartwiać. I tu jest bardzo ważny punkt. Ta rzeczywistość, do której dążą, ta rzeczywistość, której pragną, której chcą, która jest ich marzeniem, o której rozmawiają, o której myślą, do której się przygotowują, to, to jest być może to wszystko, taką mam nadzieję, było waszym doświadczeniem z perspektywy końcówki takiego zwyczajnego chodzenia ze sobą, a potem już narzeczeństwa. Że najprawdopodobniej to było waszym doświadczeniem w narzeczeństwie. Myślenie, rozmawianie, przygotowywanie, troszczenie się, pewna radość, pewien dreszczyk emocji z tym związany. A jak to będzie, a niech to będzie już. I teraz dobrze jest to doświadczenie, które macie jako powołani do małżeństwa. Właśnie macie je z perspektywy waszego ziemskiego powołania. To doświadczenie przenieść teraz na życie duchowe, na, na to największe życiowe powołanie, jakim jest powołanie do świętości. Spróbujcie sobie jakby zobaczyć ten czas waszego narzeczeństwa, waszego przygotowywania się do ślubu, do wesela, do małżeńskiego życia. Co wam wtedy towarzyszyło? Jak to przeżywaliście? I teraz spróbować zapytać siebie, nawet nie próbować, po prostu zapytać, jak ja to przeżywam, czy ja przeżywam podobne elementy w perspektywie powołania do wieczności? Czy ja o niej myślę? Czy ja o niej rozmawiam? Czy ja czuję pewien dreszczyk emocji związany z tym, że kiedyś tam w przyszłości, ja nie wiem kiedy, I to nie chodzi o to, że ja teraz chcę jakby zdeprecjonować doczesność, moje, moje życie tu i teraz. Bo wy myśląc o małżeńskim życiu, o ślubie, nie rozwalaliście sobie narzeczeństwa, wręcz przeciwnie. I tutaj ma być tak samo. Ja myśląc o wieczności, mam też doinwestowywać moją codzienność, moją doczesność. W tym znaczeniu, że trudności, które będą się w tej doczesności pojawiać, nie będą mnie rozwalać. Że ja się nie będę nimi zamartwiał, bo mam perspektywę, która jest prawdziwa, w którą wierzę, do której zmierzam, o której, o pewności której zapewnia mnie mój Bóg. A zatem o nic się już nie martwcie, ale radujcie się. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Powie, powie Paweł w tym kontekście naszego dzisiejszego czytania więcej. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. O nic się już nie martwcie. Nawet w perspektywie różnego rodzaju sporów i kłótni, które też się pojawiają w kontekście naszego czytania, gdzie Paweł, jak otworzycie sobie ten czwarty rozdział listu do Filipian, zobaczycie, gdzie powie Paweł, wzywam Ewodię i Syntychę do tego, aby się pojednały. Nawet w perspektywie kłótni, nawet w perspektywie swego rodzaju podziałów, które mogą się zdarzać w doczesności, bo możemy się źle zrozumieć, możemy się nie spotkać, ale wzywa Paweł, pojednajcie się, osiągnijcie porozumienie. By w szukaniu tego porozumienia sięgnijcie do fundamentów, do podstaw, do tego wspólnego dążenia. Niech was ożywia to dążenie, które było w Chrystusie. To dążenie, aby wszyscy zostali zbawieni. Również twój mąż, również twoja żona, również wasze dzieci, wasi teściowie, inni krewni, znajomi, sąsiedzi i tak dalej. Wszyscy w ogóle. Zatem nie martwcie się. A jeżeli y, jakaś sprawa w życiu by was, y, no właśnie, zmartwiła, dotknęła, zachwiała, zatrzymała w tym skupieniu na Panu, to Paweł mówi, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem. Tu jest klucz. Klucz. W każdej sprawie, każdej. O czym tu jest mowa?
O rozmowie z Bogiem, ale ta rozmowa z Bogiem ma się odbywać na bazie konkretu mojej codzienności. Ja mam rozmawiać z Bogiem o każdej sprawie, o wszystkim. I przedstawiać Mu swoje prośby. W związku z tą moją codziennością, tak jak ją przeżywam, w każdej sprawie. Prośby przedstawiać Panu Bogu. I kiedy ja jestem w tej przestrzeni radości, w tej przestrzeni wyrozumiałej łagodności, która to wyrozumiała łagodność bierze się z mojego bycia z Bogiem. Kiedy ja już potrafię wznieść się ponad trudy doczesności, ponieważ mam tę perspektywę wieczności. Kiedy potrafię rozmawiać z Bogiem o wszystkim, czyli dawać Bogu dostęp do wszystkiego, co się dzieje w moim życiu, to wtedy mamy kolejne zdanie z dzisiejszego czytania. Pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli. Czyli tego, co jest najistotniejsze. Pokój Boży, czyli ta Boża harmonia, ten Boży ład, ten Boży porządek, będzie strzegł. Ja czasem mogę tej straży yy, yy, uciec. Kilka dni temu, w poprzednim tygodniu czytaliśmy w jednym z pierwszych czytań, że, że Bóg chce otoczyć murem swoje święte miasto. Bóg chce otoczyć ognistym murem swoje święte miasto. Ognistym murem miłości. To święte miasto, jeżeli by popatrzeć na człowieka, na każdego z nas, to jest właśnie to moje serce. Bóg chce otoczyć moje serce ognistym murem miłości. Chcę, żeby to moje serce, czyli ja w najgłębszym miejscu, gdzie doświadczam siebie, miał ten mur miłości, który będzie strzegł mojego serca, moich myśli. I to będzie wprowadzało w moje życie pokój. Pokój, który przewyższa wszystko. Ja będę miał tę świadomość, że, że jestem kochany przez Boga, że to moje serce, czyli ja sam, jestem otoczony tym ognistym murem miłości. I dlatego będę zdolny do tego, aby zachowywać wszystko, co prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, wszystko to, co zasługuje na uznanie, wszystko to, co, co jest cnotą, czynem chwalebnym. Będę umiał brać to pod rozwagę i pójść za tym, to wybrać. Czyńcie to.
To jest to nasze dzisiejsze czytanie i to nasze rozważanie. O nic się już nie martwcie. Niech taki będzie też ten tydzień dla wszystkich nas. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.